Siemaneczko, siemeczki, ja jestem Wamp dwanaście i mam dla was świeżą informację. E, dzisiaj rano, dwudziestego trzeciego marca, wchodzę sobie właśnie dziesiąta dwadzieścia, gdzieś tutaj mniej więcej dziesiąta piętnaście na Steama i jest aktualizacja do American Trucka. Pobieram i okazuje się, że to jest jeden czterdzieści, już oficjalnie jest jeden czterdzieści. Nie ma nawet tego tutaj w aktyw-, aktualnościach, nie ma tego na blogu, nawet tutaj nie ma informacji żadnej nigdzie, mm, że właśnie jest ten update, ostatnia jest informacja dziewiętnastego marca. Mm, wchodzę sobie rano właśnie do tego i odpalam American Trucka i normalnie została wersja gry zaktualizowana, żadne mody ogólnie też nie, nie działają. Wiadomo, jak to w aktualizacji, zobaczcie, ja sobie wbijam do gierki i zobaczcie, jak to wygląda tutaj wszystko. Po prostu coś pięknego, no ogólnie Cecil dalej działa, bo tutaj mam wszystkie akcesoria z Cecila, co ciekawe. Niektóre mody tam nie działają, na przykład promods nie działa, Kanada. Tutaj Ka-, Kanady nie mamy. No ogólnie jakby się ktoś pytał, dlaczego tak to wygląda z tą kierownicą, bo w tej chwili nie mam kierownicy podłączonej, a jadę na klawiaturze chwilowo. Dlatego tak to wygląda, ale no zobaczcie, tutaj to nowe oświetlenie już mamy. Zupełnie inaczej tutaj to wygląda wszystko w kabinie. No coś pięknego. I, i po prostu wszystko tutaj mamy na nowo. Tak samo mamy też w katalogu pojazdów, jak sobie wejdziemy, mamy mm, Western Stara już mamy normalnie z sliperką. Mamy też dwie wersje podwozia, mamy S F A i S B A. Mi się bardziej podoba S F A osobiście. Nie, przepraszam, S B A. S B A mi się bardziej właśnie podoba, to z takimi światłami, e, z takim wycofanym właśnie tutaj przodem. Tak mi się bardziej podoba niż to. Także zobaczcie, mamy coś takiego już normalnie. Mamy też, możemy mieć właśnie takie krótsze, w tym akurat nie, ale na przykład, e, jak weźmiemy takie Volvo, to to możemy mieć takie krótkie Volvo cztery na dwa. I tak samo na przykład z Freightlinerem, także no super sprawa. Możemy też mieć na przykład sześć na cztery, ale to akurat było. Ale możemy też na przykład mieć, nie wiem, w takim Peterbildzie chociażby starym. Mamy osiem na sześć, zobaczcie to, jakie to jest długie, jak pociąg normalnie. Także po prostu no coś, coś pięknego, super update. Jest on już oficjalnie w grze. Jeszcze, żeby wam to pokazać, to zobaczcie so-, możecie sobie zobaczyć też, że nawet nie ma tutaj public beta, jakby on, ja mam American Truck Simulator bez żadnych bet, także no po prostu update właśnie wszedł i możecie sobie pobierać. Do Euro Trucka na razie go nie ma, do Euro Trucka jeszcze update nie wyszedł. E, do, a do American Trucka właśnie dzisiaj rano wszedł, także no super sprawa. Ciekawe, kiedy wyjdzie do American, do Euro Trucka, bo wiemy, że Iberia dopiero wyjdzie po premierze właśnie jeden czterdzieści i wyjdzie na pewno w kwietniu, także to już wiemy. Mamy już w American Trucku ten update. Na multi oczywiście dalej będzie wspierany na razie jeden trzydzieści dziewięć, nie wiadomo, kiedy to się zmieni. Prawdopodobnie, jeśli, zanim zaraz jak to zaktualizują na stronie Truckers M P, bo na razie tej informacji nie ma, to będzie trzeba downgrade'ować sobie grę, tak zawsze było, do bety i tutaj dać sobie jeden trzydzieści dziewięć for incompatible mods, to prawdopodobnie trzeba będzie dać.
Ale na razie nie wiadomo, bo jeszcze nie ma informacji oficjalnej, bo to jest informacja sprzed chwili. Dosłownie no rano o, o ósmej tego update'u jeszcze nie było, a o dziesiątej mniej więcej wszedł. Tak więc super e, sprawa, taka informacja się na świeżo, nawet jeszcze S C Software o tym nie poinformowało. Także to by było na tyle, jeśli ktoś czekał na oficjalną wersję i nie chciał grać w betę, która wyszła półtora miesiąca temu, to może właśnie sobie już dzisiaj normalnie w American Trucka pograć na oficjalnej wersji jeden czterdzieści, bez żadnych glitchy, bugów prawdopodobnie, raczej wszystkie powinny zostać załatane, jeśli wydają już ją oficjalnie. Tak więc myślę, że, że warto sobie pobrać, jeśli ktoś oczywiście gra w American Trucka, a jeśli ktoś gra w Euro Trucka, to mogę mu powiedzieć, że skoro wyszło do American Trucka, to do Euro Trucka pewnie też wyjdzie, nie wiem, albo w tym tygodniu, albo w przyszłym tygodniu, tak prawdopodobnie gdzieś to będzie. Tak więc dobra, no by było na tyle w tym odcinku. Taka informacja na szybko, więc zaraz to wrzucam. No jeśli ktoś nie wiedział o tym, jeśli komuś się to przydało, to dajcie łapkę w górę. Możecie też napisać komentarz. Trzymajcie się, cześć.